W kolejnej lekcji zajmiemy się przygotowaniem grafiki do naszego projektu. Już przygotowaliśmy zdjęcia, to znaczy wiemy, skąd takie zdjęcia pozyskać, wiemy, jak zmieniać rozdzielczość tych zdjęć, tak żeby dostosować je pod potrzeby poszczególnych stron w naszym serwisie. A grafika? W jakim zakresie będzie nam potrzebna grafika? Na pewno trzeba będzie zmienić tutaj logo, bo ono jest jakieś standardowe pod ten szablon strony, który zainstalowaliśmy dzięki GeneratePress. Jak to zrobić w sposób jak najprostszy, jeżeli chodzi o grafikę, grafikę, która jest możliwa do wykonania bez jakichś takich zaawansowanych umiejętności. No nie jesteśmy grafikami, ja nie jestem grafika, grafikiem, sądzę, że większość z Was też nie jest grafikami. W związku z tym chcemy dobrać sobie takie narzędzie, dzięki któremu będzie można to zrobić prosto i podmienić tutaj wygląd, motywy. Jak wejdziemy sobie w motyw GeneratePress, dostosuj, mamy tutaj tożsamość witryny i mamy tutaj to logo. I to logo trzeba będzie zmienić, trzeba będzie podmienić. Ja już powiedziałem wcześniej, że my realizujemy ten projekt na przykładzie branży turystycznej, na przykładzie jakiegoś pensjonatu, a ściślej rzecz biorąc, za chwilę okaże się, że będą to domki, czyli taki ośrodek wypoczynkowy w formie domków. W związku z tym będę szukał jakiejś inspiracji do tego, żeby to logo podmienić. Żeby to zrobić szybko, sprawnie i zarazem bez posiadania zaawansowanych umiejętności graficznych, zalogować, zalogować się należy do serwisu canva kropka com. I tutaj po zalogowaniu w Canvie wystarczy rejestracja. Canva jest darmowa w dużej mierze. Za chwilę powiemy sobie, gdzie jest ta granica pomiędzy darmową Canvą a Canvą Premium, tą Canvą, która wymaga opłaty, ale my oczywiście zajmiemy się tą darmową wersją. Tutaj wpisuję sobie logo w wyszukiwarkę i znajduję sobie jakieś wzory logo. Powiem szczerze, że przeszukiwać tyle wzorów to będzie jakaś taka praca być może mrówcza, ale proszę zauważyć, że większość tych logo ma opatrzonym w prawym dolnym rogu napis free, czyli z tego wynika, że te grafiki są darmowe. Tam, gdzie pojawi się, pojawi się jakiś symbol waluty, tak jak tutaj na przykład, złotych, tak, to znaczy, że to jest grafika płatna, czyli musimy wykupić płatną wersję, wersję Canvy, żeby z tej grafiki skorzystać. Podobnie będzie ze zdjęciami, podobnie będzie praktycznie ze wszystkimi zasobami Canvy. Dzielą się one na te darmowe i na te, które są zasobami płatnymi. Ja chcę się zadowolić tymi zasobami darmowymi, w związku z tym tu do logo dodam sobie słowo house. House, tak? I będę o konkretny, konkretny wzór tutaj szukał pod kątem tych właśnie moich domków, może jakiegoś pensjonatu i znajdę taki najprostszy wzór. Tutaj sobie klikam i mam wrażenie, że takie proste logo będę mógł szybko stworzyć. Proste, ale jednak zrobione przez grafika. Proste, ale spełniające jakieś wzorce, formy takiej, która jest w miarę możliwości atrakcyjna. Ja zrobię to w miarę możliwości w bardzo, bardzo prosty sposób. Mianowicie, tutaj chcę zmienić kolorystykę tego, czyli klikam sobie tutaj najpierw na ten element graficzny, tutaj klikam sobie na kolor i wybieram sobie kolor czarny. Podobnie zrobię z kolorystyką tutaj napisów, zamienię sobie je na czarny, a tło <clears throat> po prostu zrobię białe, tak żeby to logo bardzo prosto wpisało mi się w moją stronę. Bo proszę zauważyć, że tutaj mam właśnie tło białe i najprościej będzie mi zrobić to właśnie z tłem białym. Czyli klikam sobie teraz tło tutaj, tu klikam sobie kolor i wybieram sobie tło białe. I takie logo wpisze mi się w moją stronę, bo jeszcze raz sobie tutaj podpatrzymy, że właśnie to jest podobne, proste logo. Oczywiście można wybrać sobie inne, inny wzór, inne logo i na nim pracować zgodnie z, z gustem, z poczuciem jakiejś estetyki, zgodnie z celami marketingowymi, które będą realizowane w waszej firmie. Ja tutaj zrobię najprostsze logo. I teraz po prostu domki, domki, Bacy, to będzie moja marka. Domki Bacy, tak? I moje logo bardzo proste w formie. Wygląda, wygląda w taki sposób. Oczywiście ja mogę je tutaj sobie powiększyć, ewentualnie. Tutaj ustawić mogę dokładnie na środku, bo są takie linie, które mi się pokazują, tymczasowe oczywiście, które mi wyznaczają pozycję optymalną na środku, w tym, w tym momencie dokładnie na środku mojego loga. I w zasadzie moja praca nad logiem została zakończona. Proste, wzięte z wzoru, Przekształcamy kolorystykę liter, przekształcamy kolorystykę tła, dostosowujemy do naszych potrzeb. Równie dobrze może, może ten, ten dach, nie wiem, jakiś, jakiś zielony mógłbym zrobić, tak, o, na przykład, o. I, i może to wyglądałoby troszeczkę ciekawiej. Ten napis na dole też mogę, mogę zrobić zielony w tym momencie. O, tak sobie pomyślałem, że pewna, pewna zmiana będzie tutaj jak najbardziej wskazana. I takie, tak zrobione logo daję download, ściągam, ściągam oczywiście na mój dysk w tym momencie. I teraz, teraz jak mam już to, mam już to na dysku, to idę sobie do mojego WordPressa. Jestem tutaj zalogowany do panelu administracyjnego, czyli przypominam, na, nasza domena. W moim przypadku to będzie kurs wordpress kropka e u ukośnik W P admin. Wchodzę w, jeszcze raz pokażę wygląd, motywy. Tutaj mam GeneratePress, dostosuj, tożsamość witryny. I to jest jedno z miejsc, główne miejsce, gdzie pojawia się logo. Pojawi się jeszcze w stopce i będziemy to logo też w kolejnych lekcjach zmieniać, będziemy modyfikować stopkę, będziemy tam informacje kontaktowe zostawiać, ale najpierw tą główną tożsamość witryny zmieńmy. Zmień logo w tym momencie i muszę załadować oczywiście tutaj do, do naszej biblioteki obiektów WordPressa, tak? Po załadowaniu do biblioteki obiektów, biblioteki mediów, o, mediów dokładnie, czyli takich obiektów graficznych, biblioteki mediów WordPressa, to logo tutaj się pojawi. Mogę je po swojemu tutaj opisać. Powiedzmy domki bacy, tak? Opisuję alternatywny tekst, etykieta i daję wybierz w tym momencie. Tutaj, tutaj na naszym wideo ten przycisk jest przysłonięty. Jest on w prawym dolnym rogu. Naciskamy przycisk wybierz w tym momencie. OK? I mam tutaj wstępnie pokazane, jak to logo będzie wyglądać. Ja chcę, żeby ono było odpowiednio tutaj dostosowane. No i sprawdzimy, troszeczkę przytniemy ten obrazek, czyli te białe pola tutaj skadrujemy i dajemy przytnij obrazek, naciskamy, w prawym dolnym rogu jest przycisk przytnij obrazek. No i pojawia się tutaj nasze logo.
Ja chcę je troszeczkę powiększyć. O, proszę zauważyć, bo ono pojawia się takie maleńkie, maleńkie, maleńkie. O, i teraz sobie możemy je skalować. O, tutaj tym suwaczkiem. O, przesuwam, skaluję sobie to, tak? Ok. I teraz daję tutaj przycisk opublikuj, który jest w, w lewym górnym rogu na odmianę. Daję przycisk opublikuj i w tym momencie logo pojawia się już na naszej stronie i staje się elementem, pierwszym elementem w zasadzie, który nam tą stronę personalizuje. Zapraszam do kolejnych lekcji dotyczących projektu naszego na WordPressie.